Trzy, dwa, jeden i Maxi, i Maxi, poszły konie Maxi.
Dwa, jeden i poszły konie po betonie. Jedziemy.
Tak, w tym roku rodzinny rajd e, rowerowy w Nowym Targu przyciągnął ponad trzysta czterdzieści osób, co jest niewątpliwym sukcesem. Cieszymy się, że tyle osób właśnie z, nie tylko z Nowego Targu i Podhala, ale z całej Polski przyjechało do nas, e, żeby zmierzyć się w sportowym, rekreacyjnym rajdzie na trzech trasach rowerowych tu w Nowym Targu i w okolicach.
Jak wrażenia, jak rajd?
Fantastycznie, na pewno weźmiemy udział ponownie. Tak? Super było. Także polecamy serdecznie. Bardzo fajna zabawa, bardzo miło na trasie, fantastycznie zorganizowane, także nic, tylko brać udział.
Bardzo się cieszę, że ta impreza, czyli rodzinny rajd rowerowy w Nowym Targu, okazuje się kolejnym sukcesem, kolejna edycja i znowu pogoda nam tym razem wyśmienicie dopisała. E, bardzo wielu uczestników, no niestety nie wszyscy chętnie mogli e, wziąć udział, bo limit zapisów ze względów bezpieczeństwa musiał być ustanowiony, ale ci, którzy wystartowali, którzy uczestniczą albo ci, którzy przyszli kibicować, e, no myślę, że są zadowoleni. Wszystko zostało przygotowane, mam nadzieję, że tak jak trzeba i opinie będą pozytywne. No i no myślę, że ci, którzy e, przyjechali tutaj po raz pierwszy, będą wracać w kolejnych edycjach tego rajdu.
Turystyka rowerowa, aktywność na rowerach to w tej chwili jest najważniejszy i największy trend budowania aktywności fizycznej, ale także e, turystyki. Dlatego turystyka rowerowa, aktywność oparta na, e, na rowerze to jest w tej chwili jeden z najważniejszych priorytetów Ministerstwa Sportu i Turystyki i dlatego także ten grant spotkał się tak, z tak pozytywną oceną. Nowy Targ stoi rowerami, bo przecież te dwie piękne trasy, jedna wokół Tatr, która się rozpoczyna w Nowym Targu pod Czerwone Scena, ale także ta w kierunku na Jezioro Czorsztyńskie, to można powiedzieć, że jest właśnie takie epicentrum najpiękniejszych tras rowerowych w Polsce.
I wszystkie osoby, które jadą dziesięć kilometrów, bardzo Was prosimy, abyście się ustawiali przy tej tabliczce.